No i witam was bardzo serdecznie, moi kochani. Dzisiaj, jak co tydzień, sprawdzimy sobie drop u Redy. Tym razem siedemnastego maja mamy dzisiaj. No i sprawdźmy cóż takiego. Uuu, zapowiada się naprawdę ciekawie. Po pierwsze Kitsune, czyli z Shinobi tego japońskiego pakietu. Mamy właśnie tego mounta. On naprawdę ciekawie wygląda. Dalej przechodząc tutaj mamy z pakietu Valkyrii Swipul, czyli tą włócznię, w moim przypadku oczywiście boskiej jakości. Obrażenia od ataku od tyłu wzrasta przy niskim poziomie zdrowia. No nie jest to nic nadzwyczajnego, muszę przyznać. Dalej mamy tutaj karwasze Draugra, no oczywiście to jest z zestawu Draugra, jak jest niżej napisane. No i tu mamy takie perki jak atak chwilowo wzrasta, jeśli trafisz zatrutego wroga, dodatkowo zwiększenie szybkości i ogłuszenie. Okej. No a tutaj mamy hełm rycerza mroku, hełm boskiej jakości, zestaw rycerza mroku. Pancerz wzrasta, gdy posiadasz na wyposażeniu. Otrzymywanie trafień zwiększa kumulację, kiedy osiągnie ona maksimum, zadawane są obrażenia. Okej. Tak się prezentują te najważniejsze elementy. W sumie można powiedzieć, że cztery całkiem ciekawe itemy tutaj mamy. No i jako ten ostatni, w sumie te ostatnie dwa, kadłub Valkyrii, no i e, galion Huldufolka. Co do samego kadłubu Valkyrii, to on wygląda całkiem ciekawie. Nawet go mam chyba teraz aktywnego. No i e, tego galionu Huldufolka to jakoś nieszczególnie kojarzę. No i na dwadzieścia cztery godziny tylko żagiel wikińskiego stosu. Tak by się to tutaj przedstawiało u Redy w tym tygodniu. Natomiast co do samego sklepu, to tak jak widzicie, po prostu można kupić pojedynczo te bronie z tego całego pakietu podwodnej broni, który to miał premierę bodajże w zeszły czwartek. No i w sumie nic tutaj więcej jak na razie się nie pojawiło. Myślałem, że może dostaniemy jeszcze nowy ten budynek, zbrojownię, bo ostatnio Ubisoft teasował nam, że już niedługo będzie, w sensie, że w maju go dostaniemy, ale jak na razie nic takiego się nie pojawiło, ani żadna adnotacja, że jest coś ciekawego i nowego. No i tak jak mówiłem, moi kochani, tak się prezentuje właśnie cały zestaw Valkyrii, tej łodzi naszego longboata. No a w całej okazałości prezentuje się w ten sposób. No a pakiet Draugra prezentuje się w ten sposób. To chyba wszyscy już kojarzą z tego względu, że już parę razy były z niego części. No a tym razem mamy te oto karwasze. No a sam mount prezentuje się w ten sposób, ale raczej już go wcześniej mieliście okazję zobaczyć. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Zapraszam do pozostałych na moim kanale. No i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, na razie. Cześć, cześć, cześć.